Po wojnie z bolszewikami nie skończyły się bitwy, zmieniły tylko pole. Generał porucznik Władysław Sikorski starł się z marszałkiem Piłsudskim nie na froncie, lecz na kartach pamiętników, artykułów i przemówień. W dwudziestoleciu międzywojennym ich spór o to, kto naprawdę ocalił Polskę w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, przeniósł się do opinii publicznej. Sikorski ostro krytykował chaos dowodzenia i rolę Piłsudskiego w kryzysie lipcowym. W wydanych wspomnieniach oraz wystąpieniach sejmowych sugerował, że sukces Bitwy Warszawskiej zawdzięczamy nie tylko Piłsudskiemu, ale także dowódcom takim jak Rozwadowski i oczywiście jemu samemu, dowódcy armii na północnym skrzydle. Ciekawostka? W jednej z publikacji Sikorski porównał organizację dowodzenia w lipcu do grania w szachy bez figur. Piłsudczycy odpowiadali ostrą propagandą, a konflikt między nimi zatruwał życie polityczne aż do śmierci obu bohaterów. Oglądaj całą serię Wojna szyfrów. Sekrety Historii. Opowieści zapraszają na YouTube.